Wpadł. No, on już o mnie wie! Patrzcie! On się nawet z tym nie kryje. Halo, halo, siemaneczko, z tej strony Habi, moi drodzy, w dzisiejszym materiale kontynuujemy oczywiście kolejną to już naszą przygodę z oczywiście serią od Silvera do Elity. Moi drodzy, moi kochani, słuchajcie, powoli do przodu, jesteśmy chyba na Goldzie 2, Goldzie 3, coś takiego z tego, co pamiętam. Już tutaj widzę, że aparty są, zostawcie łapkę do góry, subskrybujcie, moi drodzy, i oczywiście oglądajcie do końca, bo chyba w tym materiale, jak się uda dobrze zagrać, to polecimy na jakiś awans. O, ale piękna głowa już tutaj siadła, dobra, dajemy na jakiegoś. Okej, chyba tam flash. Tak jest, flashyk poleciał. Szkoda, bo dostałem biało. Ogólnie mam 19 HP. Co on tam? A, jestem 1 na 1, ty. Kolegę mi tutaj... Gościu mi pisze, że A, ty. Chłop mi pisze, że A. Ja normalnie na bombsite gram, ty. Ja mam 19 HP, ty. Dobra, trzeba się skitrać. Myślałem, że będzie plantował. Aj, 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 dostałem głowę. Crazy Killer 52. Jakiś mocarny killer. Słuchajcie, ostatnio był Killer Poland, czy tam Killer.pl, a dzisiaj mamy, moi drodzy, mocnego killera w enemy. Słuchajcie, chyba sobie weźmiemy Fabma. No, zapowiada się taki ciekawy meczyk. Na pewno on nie będzie prosty. A tutaj mamy szalonego killera. Dobra, chyba on chce, żeby mu dać jakiegoś boosta. Dawaj, to dawaj, kolego. Damy ci boosta. Me gusta. Leży pięknie. Jeszcze góra. Zabiliśmy Crazy Killera. Jest dobrze. Gdzie on tam gra? Jak on na górze gra? Dawaj, dawaj. Ale teamplay na goldach, ty. Chodź tutaj. Dobra, pięknie tam Habi wyjaśnia, słuchajcie. Nie ma tam, to bierzemy pięknego kałacha, moi drodzy. No słuchajcie, jak ugrywać rundy na goldach, to właśnie w taki sposób. Chłopco mi tutaj... Chłopaku, chłopaku, zobacz, co mam w ręce, ty. Zobacz, co mam w ręce. No dobra, słuchajcie, przynajmniej będzie mi pasował. Do tego. Do, moi drodzy, Karambita. No, tak ciekawie bym powiedział. Dobrze się zapowiada ten meczyk. Oglądajcie go do końca, bo... No już tak się zapowiada ciekawie, serio. Jak pewnie widzicie, fryzurka fresh, moi kochani, outfitik fresh, wszystko jest elegancko.
I teraz tylko czekać na enemy, ale ja się boję, że ogólnie będzie ktoś od CT. Więc sobie przykampię trochę. Dobra, dał smoka, w sumie nie jest tak... O, pięknie. Fajnie, że ten kolega ogarnia coś i przynajmniej fraga zrobił. Wcześniej to w ogóle fragów to nie widzieliśmy. Dobra, dam smoka znowu. Przedłużę go. Żeby było wiadomo, co jest 5. Ale ten smok taki średni bym powiedział, ten mój. Bo tam jakoś mocno nie wpadł. Leży, słuchajcie, na Pixel Habi. No to tak się właśnie gra. Tak się właśnie gra i tak się właśnie idzie po elitę. No właśnie, to jest właśnie piękno tej serii. Już wiem, dlaczego lubicie ją oglądać. Bo to jest właśnie od Silvera do elity. Od takiego gościa do takiego wielkiego, normalnie wariata z elitą. A zapomniałem zmienić nazwę znowu, ale to chyba nic nie będzie przeszkadzać. Tak mi się zdaje. Leży jeden. Habi. Leży. Patrzcie, moi drodzy, co robi. Jakie w ogóle place. Matko jedyna. No, słuchajcie, tak na górę to dawno nie grałem, a w Standoffa jak pewnie widzieliście, bynajmniej po mojej historii, TikTok, i ty, mu napiszę, i ty. <laughs> Chłop się w ogóle pyta, czy jestem TikTokerem, bo tam napisał TikTok coś tam, ale wiecie, ja tej ich cyrylicy rosyjskiej to ja nie ponimaju, wiecie o co chodzi. Ja nic nie ogarniaju, ale ten. Aha. Dobra, under jeden. Zrobimy tak. Aj, aj, aj. Na biało mnie zabił, kurka wodna. Szkoda, bo ten gość już tak się ustawił, a w ogóle się tego nie spodziewałem, powiem wam szczerze, nie spodziewałem się. Dobra, wrzucę mu M-kę. Trzymaj, kolego. Graj tą M-ką, bo musimy tutaj wygrać meczyk. <clears throat> Coś tam gościu pisze by, ale nic nie ogarniam. Ja sobie tutaj w ogóle stanę. Teraz trochę inaczej zagram. Dobra, chyba under. Leży. Ale łeb dostał, ty. Brawo! Patrzcie, widzowie, to jest właśnie ten teamplay. To jest ten teamplay. Widzieliście to? Tak właśnie trzeba grać. Jak macie randoma, macie nawet i kolegę z drużyny, rzućcie mu broń. Nie bądźcie sknerusy małe i rzućcie mu tą broń, bo on może dzięki tej broni w ogóle pomoże wam ugrać rundę. Tak jak na przykład tutaj ten kolega pomógł mi ugrać rundę. Ja mam? Mam, dobra, mi nie trzeba. Nic oprócz błękitnego nieba. Dobra, wrzucimy tam w ogóle tego. Mam takiego pomysła. O panie, ale byłem blisko. Że mnie kolega tutaj zdjął. Wziąłem sobie granacik.
Oho! O! Ale mi wybombił. Ty. Ja nie wiem, co się tam stało z nim, że nagle zaczął strzelać magicznie, ale ja tam nie wnikam, nie wnikam. Może, jak to się mówi, ma dzień konia. Po prostu ma może lepszy dzień, ty. Może po prostu wziął jakieś tam, wiecie, coś na wspomaganie i tak dalej. I może coś mu tam pomogło, no. Może po prostu ma lepsze krzesło gamingowe. Kto wie. Tell me name YouTube. HabiLive. Niech wie, co jest 5. O, znajdował mnie już kolega. I tak po nejdzie jest jeden. Szkoda, bo ten nade nie wszedł go. Znaczy tego kolegi. Dobra. Oj. No właśnie, wiedziałem. Crazy Killer, moi drodzy, słuchajcie, Crazy Killer się odpalił. Ja go sobie tutaj zgłoszę, bo ten kolega same głowy strzela, a jesteśmy na takim poziomie, że nie powinni w ogóle tacy gracze grać. Znaczy z takim skillem, można powiedzieć, bo jest to, moi drodzy, po prostu wykonalne. Mieć Golda 2 i tak strzelać, to nawet elity tak czasami nie strzelają. Szczerze powiedziawszy. No właśnie, patrzcie, gościu wychyla od razu bomba. Ja też... Dobra, odpalił się, widzowie. Odpalił się, pokazał, jak się gra w standoffa. Znaczy my pokazaliśmy. My pokazaliśmy, jak się gra w standoffa, no i kolega już pomyślał, dobra, nie mam szans wygrać tego normalnie, więc będę musiał odpalić cheaty. Postaram się ugrać jak najwięcej w tym meczyku, nie ukrywam, że to będzie mega trudne. Ale gościu mi odpowiada, że no, trzeba go zreportować. No, pięknie! Lecimy teraz z tym mołokosem. Brawo, no i widzicie, kurczę, bele, widzicie. Trzeba grać granatami, wtedy tego gościa wyeliminujemy, no. To jest plan na ten mecz. Czekajcie, ja tutaj mu napiszę, dawaj granaty. On pewnie ogarnie, no bo jak po rosyjsku pisze i tak dalej, no to pewnie na pewno ogarnie. Granaty i dawaj, no. Dobra, ja mu tutaj napiszę. Oho, już dostał głowę, ty. Dobra, najda mu rzuciłem.
Koledzy na szorcie. O, patrzcie, co mu dał. Dobra, leży. Dobra, trzeba zrobić... Gościu ma jednego fraga. Zrobimy tak. Tak jest, widzowie, mamy to, ugrana runda. Tak to się robi. No, powiem wam, że spiąłem wszystkie mięśnie pośladkowe, aby tego klacza ugrać. Gościu przegód. Ja napiszę harosz, harosz, harosz. No i elegancko, ale runda, ulala. No nie powiem, chłop na odpale leci, ale tutaj... Dobra, ZK. Za side'em gra. Leży. Jeszcze Crazy Killer. Dawaj, plantuj. No już dostałem. Dobra, mam pomysła. Oho, mam minus 80, muszę mu to napisać. Szybko pisz! Nie! Przegraliśmy taką rundę. Widzowie! Kurka, trochę niepotrzebnie wychylałem. No trochę za mocno. No. Kurczę, widzicie, sorry bro. Dokładnie, ich teraz przeprasza, bo miał gościa na 20 HP, po co wychylał w ogóle? A ten pierwszy frag w sadzie był mega łatwy, naprawdę był mega prosty, mega łatwy. No serio. Dawaj, tutaj lecimy. Jak on to ogarnie, to już jest odpałem. I nagle ich nie strzela, ty. Stoisz? Dobra. Dobra, widzę, że to nie wyjdzie z kolegą. Oho. Dobra, rzucimy najda.
No nie, no słuchajcie, słuchajcie, no tak się nie da grać. Tak się nie da grać. Jak gościu 15-6 robi i normalnie odpalony lata lewo, prawo, no to kurka wodna, ciężko się gra. Pider. <laughs> No dokładnie, pider. <laughs> Dobrze mu napisał, dobrze, dobrze. Kurczę. Ja nie wiem, jak można tak grać. Ja w ogóle wysłałem zgłoszenie, dobra. No to cyk, no to leci fleszyk. Chodź tutaj. Dobra, damy smoka. Crazy Killer tam gra. No, on już o mnie wie! Patrzcie! On się nawet z tym nie kryje. Chłop się nawet już z tym nie kryje. No przecież tak, moi drodzy, nie można grać. 8-6 przegraliśmy na jakichś bambików totalnych. On nawet się z tym nie krył, ty. Ja nie wiem, co się dzieje w tym standoffie, ale jest ciężko. Jest ciężko fest. Minus 13. Dobra, kochani, lecimy z drugim meczykiem. Akurat tam Rasta wyszukało. Chyba pierwszy raz w ogóle w tej serii. Gramy na Raście. Tak mi się zdaje. Dobra, sfleszujemy mida. Podejdziemy. Dawaj, lecimy na kolegów. A tutaj sprawdzę, czy ktoś nas nie podjeżdża właśnie. Na jedźki uciekam. Musisz, brawo, brawo, super. Co tam, stary, biegasz, stary, co tam biegasz? Lecimy. Słuchajcie, ten meczyk na sandzie to był przypadek, wypadek przy pracy, można powiedzieć. Wypadek w pracy, wypadek przy pracy. Jakby, no tego, moi drodzy, już nie uniknę. Powiem wam tak szczerze, że ja w tej serii nawet nie sprawdzam enemy. Gramy z Hadesem. Jak to Polak? <laughs> No mu napiszemy, że jak to Polak. Ale chłop mi dał biało, ty. Specjalnie, żeby fragi zakosić. Leży jeden. Pięknie. A drugi jest tutaj. Trzeba będzie go zdjąć, jakiegoś najda rzucimy. Na kolegę. Brawo, brawo, super. Dobrze mu idzie. Ale koska. No a jak? <laughs> Słuchajcie, Polak, spotkaliśmy widza Polaka na Straście, który się jara kosą. Oho, a nas chłop na biało porobił. To się pocieszyłem z tego, co tutaj było. Ale jaja, ty. A już napiszę mu XD. Ale ty, chłop nas normalnie zdzielił batem taką. Dobra, wydaje mi się, że na tym midzie to flesza nie warto rzucać flesza, ale lepiej po prostu rzucić nejda. Tak po prostu patrzcie. W taki sposób.
No tak, czy ktoś tutaj siedzi? Na daleko, tak? Ja mu tam palaka. Dobra, flesza jeszcze rzucę. Dobra, jeszcze mam smoła. Brawo, Hades, ale patrzcie! No, nasz tutaj widzu Polak 3-1. No, dobrze mu idzie, jestem zaskoczony pozytywnie. Słuchajcie, po tak smutnym meczu na cheatera na Sandstone w końcu przyszedł czas na pięknego, słonecznego rasta, zielonego. No niestety za oknami już coraz mniej zieleni, z tego co też widzicie sami. Ale... Oj, oj, oj. Dobra, flesza rzucam. Wychylisz, kolego? Aj, karamba. Kurka wodna. Nie miałem trochę możliwości ruchu, bo ten gościu był na CT, a drugi był na midzie od razu. Dobra, słuchajcie, nie ma co się tu z nimi bawić, bo tak kurczę, bawimy się z nimi, bawimy. Tutaj widzu mi pisze, czy nie chciałbym klanu kupić. No nie chciałbym, widzowie. Słuchajcie, Habi Squad, jeśli chcecie dołączyć, wbijajcie. Rzuciłem Neda, rzuciłem Palaka. Może się uda nawet fraga zrobić. Dobra, gdzie ten gościu? Dobra, on tam gra, to ja sobie plantuję, to ja spokojnie. Oho! No siemano, kolego złoty, ale ten gościu ma Feniksa, słuchajcie, no to jest taka, można powiedzieć, że OG teraz skin. Można powiedzieć, że teraz to jest taki OG skinek, którego, no próżno szukać tak naprawdę, próżno, bo powiem wam, że kiedyś grało się im naprawdę fajnie, często też, wiecie, wiele osób chciało takiego skina, ale później chłop mi pisze, że jestem bogolem, ty. Ja zaraz mu napiszę, że gram na koncie widza, to się trochę nie dowierzy może. Dwóch gości na blisko, fajnie. O nie! Kurka wodna. Dobra, lecimy na nich. Aj, aj, aj. No słuchajcie, ten meczyk jest tak prosty, a my sobie go trochę komplikujemy za mocno. No oczywiście ja też sobie komplikuję, no szkoda, szkoda trochę. Ale czy aż tak prosty? No słuchajcie, po CT gra się o niebo łatwiej. Naprawdę. Zobaczcie może za chwilę, jak to mniej więcej będzie wyglądać, że gra się naprawdę o niebo łatwiej ze względu na to, że tutaj nie trzeba atakować, tutaj tylko czekasz, patrzysz jedną pozycję, drugą, na spokojnie. <laughs> Napiszę mu jak tam, niech tutaj się uśmiechnie, niech się uśmiechnie, odpisze. W sumie git, no to git. Jak u niego jest git, to fajnie.
I co, kumplu? A, dostałem bombę. Myślałem, że tutaj tylko jeden jest na początek, jak już wbiegłem, to już pomyślałem, dobra, i będę uciekał. Brawo! Nasz widzu Polak, Rodak ugrał to. Świetnie, świetnie. O to chodzi, o to chodzi. No i to, słuchajcie, kto nie zna Habi składu, to jest przecież taki team. Aż trudno nie znać Habi składu, ty. Chłop raz Digla strzelił. Brawo. Chłop raz Digla strzelił, chyba teraz przez cały mecz będzie chciał grać Digla. I klasa. Słuchajcie, jak już napisałem i klasa, to już pewnie się skapnął, że gra z Habim. <laughs> Tak mi się zdaje. Rel. O, słuchajcie, jakiś młody, ambitny ziomek, już pisze rel, reluwa. No taki dobry slang młodzieżowy, nie jest zły. Aha, tam jeszcze jest od tego. Dobra, leży widzowie, leży, leży, jest gitara. Jest fajnie. Słuchajcie, ogólnie to można zrobić sobie takiego boosta, tam gdzie mu zaznaczałem, ale chyba on nawet o tym nie wiedział albo nie ogarnął. Dobra. Jesteś super. <laughs> Niech się tutaj pocieszy dobrymi tekstami od kolegi. A zajem mordko, ale on jest... To jest gość, to jest gość. Takich ze świecą szukać widzowie teraz. Leży jeden. Dobra. Nie ma wyjścia. Dobra. Mam takiego smoka. 200 IQ place. Jaki palak leci, ty. Schowamy się tutaj. Okej. Uciekł sobie do Zetki.
Dobra, mamy to. Ja co, moi drodzy, wygraliśmy 8-3, jest GG. Bardzo dziękuję temu naszemu drogiemu widzowi z Silverem Hades. Pozdrawiamy Ciebie, także pozdrawiamy wszystkich zawodników, którzy mają Silvera, ale walczą o to, żeby z niego wyjść. Słuchajcie, zdobyliśmy plus 27 MR-ów. Powoli do przodu, niestety cheater nam, no, skomplikował sprawy, niestety. Ale no cóż, lecimy cały czas, za chwileczkę będzie Gold 3 i Wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, zostawiajcie łapki do góry i subskrybujcie, bo tych odcinków będzie więcej. Trzymajcie się, heja.